Cześć wszystkim, ja jestem rharill i witam Was w kolejnym odcinku dotyczącym trybu przygodowego w Dwarf Fortress. Dziś mamy dużo do omówienia, więc zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się umiejętnościami. Umiejętności to są nabyte zdolności naszego bohatera. Umiejętności dotyczące tworzenia przedmiotów mają maksymalny limit 20 poziomu. W umiejętnościach bojowych twardego limitu nie ma, można je rozwijać bez końca. Wszystkie istoty w Dwarf Fortress posiadają umiejętności, nie tylko krasnoludy. Na przykład koty i małpy posiadają legendarne umiejętności wspinaczki. Rozwój umiejętności odbywa się poprzez wykonywanie czynności używającej danej umiejętności, czyli trenowanie walki podniesie umiejętności bojowe, a używanie kuźni sprawi, że krasnolud stanie się lepszym kowalem. Tutaj bardziej mówię o trybie przygodowym, ale chyba przy użyciu jakichś modów można też używać kuźni w trybie przygodowym. Każdą umiejętność w grze można rozwinąć, nawet te niedostępne dla danej rasy czy cywilizacji. Jedyny wyjątek od tej reguły to umiejętność czytania. Jeśli nie dodasz jej przy tworzeniu postaci, to nie będziesz w stanie czytać książek. Różne rasy miewają różne nazwy na niektóre umiejętności, tak na przykład jak Axe Dwarf, czy Axe Goblin, czy Axeman. Umiejętności Dwarf Fortress, podobnie jak atrybuty, mimo tego, że posiadają wartości liczbowe oznaczające ten poziom, z których gra korzysta w swoich mechanikach, to w samej grze stosowane są nazwy. I nazwy umiejętności przedstawiają się następująco. Poziom zerowy to jest not albo dabbling, początkujący, tak bym to przetłumaczył. To oznacza rankę zerową. Poziom pierwszy to nowicjusz, poziom nowicjusza. Poziom drugi to poziom adekwatny. Poziom trzeci to poziom kompetentny. Poziom czwarty to umiejętny. Poziom piąty to sprawny. Poziom szósty to utalentowany. Poziom siódmy to biegły, ósmy to ekspercki, dziewiąty profesjonalny, dziesiąty to znakomity, 11. to świetny, wspaniały, 12. poziom to poziom mistrzowski, poziom 13 to już poziom wysokiego mistrzostwa, poziom 14 to arcymistrzowski i od poziomu 15 wzwyż mówimy o poziomie legendarnym. I poziom 15 to jest poziom legendarny, poziom 16 to jest legendarny plus 1, tak to się nazywa Dwarf Fortress, więc w tych umiejętnościach tworzenia przedmiotów poziom 20 to jest poziom legendarny plus 5. Natomiast jeśli chodzi o umiejętności bojowe, możesz osiągnąć nawet poziom legendarny plus 100, aczkolwiek wymagałoby to bardzo długiej pracy nad umiejętnościami. Do osiągnięcia kolejnego poziomu danej umiejętności należy zdobyć 400 plus 100 razy ten numer nowego poziomu w punktach doświadczenia. Czyli do osiągnięcia poziomu nowicjusza wystarczy 500 punktów doświadczenia.
Ale osiągnięcie legendarnego poziomu to już w sumie 18 tysięcy punktów doświadczenia, które trzeba zdobyć, a 1900 punktów z poziomu arcymistrzowskiego. Okej, porozmawialiśmy już odrobinę na temat samych umiejętności. Ja jeszcze tutaj chcę przy okazji wspomnieć, bo u mnie na ekranie widać, że mimo tego, że nie wydałem jeszcze żadnego punktu na umiejętności, to moja postać ma już niektóre umiejętności rozwinięte i to nawet do poziomu mistrzowskiego, jak tutaj widać Master Ambusher. Chodzi tutaj o to, że w poprzednim ekranie wybrałem jako zawód danego krasnoluda łowcę, czyli huntera. To jest jedna z tych profesji, która daje przydatne umiejętności. Dzięki temu nie muszę inwestować już w na przykład unikanie, choć mogę je dodatkowo rozwinąć, natomiast mam pewne benefity wynikające z tego, jaką profesję wybrałem we wcześniejszym ekranie. Teraz omówimy trochę przydatnych umiejętności. Na początku zajmiemy się umiejętnościami dotyczącymi władania bronią. I tu chciałem na początku wspomnieć o tym, że od wersji 0.47 przy tworzeniu postaci można wybrać, z jakim rodzajem broni nasz bohater rozpocznie swoją przygodę. Ale dostępność poszczególnych rodzajów jest zależna od cywilizacji, do której się należy. Outsiderzy mają dostęp do przeróżnych rodzajów broni, no ale tak jak wspominaliśmy we wcześniejszych odcinkach, outsiderzy mają kilka innych ograniczeń, które powodują, że trzeba się zastanowić, zanim wybierzemy jako swoją postać outsidera. Nie wszystkie rasy mogą zacząć grę z każdą umiejętnością. Krasnoludy dla przykładu nie mogą rozpocząć przygody z umiejętnością władania łukiem, piką czy batem. Teraz jeszcze omówimy właśnie sobie te umiejętności dotyczące władania bronią. Axeman czy Axe Dwarf. Ja tutaj będę używał tych słów dotyczących rasy ludzkiej, ale one tyczą się także wszelkich innych Axe Dwarfów, Axe Goblinów itd., itd. A więc Axeman. On pozwala używać, czy też poprawia sposób, w jaki postać używa toporów, wielkich toporów, halabard. Ten rodzaj broni jest przydatny do odcinania kończyn. Bowman, czyli łucznik, też łucznictwo, to umiejętność, która wpływa na używanie łuków. Zarówno bowman, jak i crossbowman to są umiejętności przydatne w walce dystansowej, natomiast crossbowman dotyczy kusz. Następną umiejętnością taką bojową jest hammerman, który oprócz tego, że wpływa na użycie wojennych młotów, wpływa również na to, gdy w walce wręcz jest używana na przykład kusza. Ta umiejętność jest użyteczna przy łamaniu kończyn. Knife user, czyli używanie noża, wpływa na, czy też pozwala lepiej używać dużych sztyletów i noży. Użyteczne przy dźganiu różnych rzeczy. Lasher, To jest umiejętność używania batów i biczy. Ten rodzaj broni jest bardzo groźny, jeśli chodzi o tryb przygodowy, bo z powodu błędu bicze przebijają się niekiedy przez stalową zbroję jak przez masło. Natomiast jest to błąd i należy się spodziewać, że w którymś momencie będzie on wyeliminowany przez twórców gry. Dalej mamy umiejętność Macemana, który pozwala skuteczniej używać na przykład buzdyganów czy cepów. Jest to podobna umiejętność do tej dotyczącej młotów. Pikeman to jest umiejętność używania pik i wpływa właśnie na ich użycie. Piki to taka broń jak włócznie, ale jest dużo większa. Spearman to jest właśnie umiejętność używania włóczni, użyteczne do dźgania różnych rzeczy. I wreszcie Swordsman i umiejętność używania mieczy, krótkich, dwuręcznych, bułatów, ale również łuków, dmuchawki, których używamy w walce wręcz. Użyteczne do cięcia, dźgania i uderzania, ale z reguły ta umiejętność jest troszkę mniej efektywna niż pozostałe. Ok, po omówieniu tych umiejętności dotyczących bezpośrednio rodzajów broni, teraz zajmiemy się umiejętnościami bojowymi, które wpływają jakby na podstawy skuteczności bojowej. Pierwszą z tych umiejętności jest fighter, czyli wojownik, czy też umiejętności wojownicze. On po prostu tworzy taką podstawę i wpływa na walkę wręcz z użyciem broni i bez. Można podnieść poziom tej umiejętności, na przykład stosując chwyty i zwalniając je, nawet na małych zwierzętach. Jeśli uda ci się dopaść jakiegoś królika czy żółwia, to można w ciekawy sposób trenować te umiejętności. Przez niektórych graczy jest to uważane za delikatne oszukiwanie, natomiast przy tej ilości czasu, jaką trzeba niekiedy poświęcić na wytrenowanie umiejętności, myślę, że można się tego od czasu do czasu podjąć. Drugą z takich podstawowych umiejętności bojowej jest umiejętność łucznictwa, czyli archer. I ona wpływa na walkę dystansową, ale to nie tylko strzały z łuku, bo też również na rzucanie. Tę umiejętność można ćwiczyć rzucając kamieniami, ale strzelanie do jakiegoś celu i zbieranie strzał jest również niezłym sposobem na jej rozwój. Następnym rodzajem umiejętności, które omówimy, są umiejętności obronne. One są krytycznie ważne dla przetrwania. Przynajmniej jedną z nich należy rozwinąć do dość wysokiego poziomu, ale lepiej jest posiadać rozwinięte te umiejętności wszystkie już przy tworzeniu postaci, szczególnie na pierwsze rozgrywki. I te umiejętności to na przykład używanie tarczy, które wpływa na umiejętność blokowania ciosów tarczą, używanie zbroi, Wyższy poziom tej umiejętności zmniejsza obciążenie, jakie powoduje noszenie tej zbroi, czyli pozwala na szybsze poruszanie się w pełnym rynsztunku. Dodatkowo jej poziom wpływa na to, jak dobrze dana zbroja was chroni. Przy niskim poziomie znacznie częściej będziecie widzieć raporty o ciosie, który przedostał się przez zbroję, czyli na przykład Striking Through Armor. Ma to duży wpływ na walkę i Dwarf Fortress Wiki zaleca trenowanie tej umiejętności przed faktyczną walką. Kolejną umiejętnością obronną są uniki i jest to bardzo, bardzo ważna umiejętność, bo pozwala ci uniknąć wielu ciosów, które przy uderzeniu pozbawiłyby cię szans na przeżycie. I znowu Dwarf Fortress Wiki radzi, aby wytrenować tę umiejętność przynajmniej do poziomu Talented, zanim zaangażujesz się w prawdziwe pojedynki, gdzie istnieje faktyczne ryzyko. Kolejnym rodzajem umiejętności bojowych, powiedzmy, czy tych związanych z walką, które omówimy, to są umiejętności walki bez broni oraz walki improwizowanymi rodzajami broni. Te umiejętności to wrestler, czyli siłowanie się. Ta umiejętność zwiększa szanse na powodzenie chwytania, powalania czy rzucania przeciwników. Drugą umiejętnością to zadawanie ciosów, czyli umiejętność wyprowadzania ciosów może się przydać na przykład w przypadku, gdy broń utknie w ciele przeciwnika, a ty nie masz czasu na jej wyciągnięcie. Kopanie to jest umiejętność, która wpływa właśnie na <laughs> kopanie i kopanie jest wolniejsze niż zadawanie ciosów powyższej umiejętności, którą omawialiśmy przed chwilą, ale są one potężniejsze. Następną umiejętnością, jaką omówimy, jest gryzienie i jest to zaskakująco potężny rodzaj ataków, nawet u ras niezwierzęcych. Po ugryzieniu można potrząsać przeciwnikami użyciem zębów, co potrafi doprowadzić nawet do oderwania którejś kończyny. Choć z reguły w przypadku ras inteligentnych kończy się to raczej na oderwaniu palca, rzadko kiedy dłoni. Kolejną umiejętnością jest rzucanie i wpływa ono na rzucanie przeróżnymi przedmiotami. Przykłady obejmują kamienie, noże, topory, monety czy choćby głowy poległych przeciwników. I ostatnią umiejętnością z tej kategorii to jest Miscellaneous Object User, czyli walka, używanie różnych obiektów. Ta umiejętność wpływa na to, jak skutecznie nasza postać potrafi używać różnych, często dziwnych przedmiotów <laughs> jako broni w walce, na przykład torby, pszczelego ula czy odciętej przed chwilą kończyny przeciwnika. Częściej jakby też wpływa na uderzenia, które wykonujemy tarczą. Nie ma oddzielnych umiejętności dla konkretnych przedmiotów. Jeśli używasz jakiejś nietypowej rzeczy w walce, to rozwijasz tę umiejętność. Kolejna kategoria umiejętności to umiejętności związane z poruszaniem się i spostrzegawczością.
To też są umiejętności dotyczące walki. Obserwowanie to jest umiejętność, która pomaga w dostrzeganiu zasadzek, wrogów, którzy się skradają, czy pułapek. Wyższe poziomy tej umiejętności poszerzają zakres wykrywania do 3 pól wokół naszej postaci i pozwalają dostrzec więcej szczegółów na temat przeciwników i ich ataków. Trudno ją wytrenować, warto więc wydać kilka punktów przy tworzeniu postaci. Pływanie to jest umiejętność, którą warto podnieść do poziomu adekwatnego, bo pływak nowicjusz nie będzie umiał pływać w stanie oszołomienia, a to może się zdarzyć przy zeskoczeniu na przykład do wody, która znajduje się o poziom niżej niż nasza postać, lub po zaatakowaniu przez wodną istotę. Ale można też zacząć tę umiejętność jako nowicjusz i wytrenować gdzieś w bezpiecznych warunkach. Kolejną umiejętnością związaną z poruszaniem się i spostrzegawczością jest umiejętność skradania się, czyli ambusher. Umiejętność ta pozwala pozostać poza zasięgiem wzroku innych. Jest dość łatwa do ulepszania, wystarczy cały czas się skradać, poruszając się z miejsca na miejsce. W trakcie skradania się zauważysz, że inne postaci mają oznaczony zakres widzenia. Czerwone pole widzenia oznacza pewne wykrycie, a żółty to jest takie miejsce, w którym postać może cię zobaczyć. To jest to miejsce, gdzie ta szansa jest, ale nie jest to pewne. Dzięki skradaniu się można łatwiej wyeliminować niektórych wrogów, bo nikt nie spodziewa się sztyletu, który pojawia się zza pleców. Kolejną umiejętnością jest wspinanie się i wyższy poziom tej umiejętności zmniejsza szanse na upadek przy wspinaczce i zwiększa szybkość samego wspinania. Następna umiejętność to śledzenie. Ona wpływa na ilość odkrywanych śladów i pozwala lepiej je odróżniać. Czy to na przykład ślady zwierzęcia, a może ślady goblina. Jeszcze jedną dość istotną umiejętnością związaną z poruszaniem się i spostrzegawczością jest używanie kul. Jeśli rozwiniesz tę umiejętność do poziomu legendarnego, to używanie kul nie będzie cię spowalniało. Aby ćwiczyć tę umiejętność, trzeba wyposażyć kulę w którąś ze swoich rąk. Od razu zauważysz, że prędkość poruszania się zmniejsza się w tym momencie, ale dzięki temu zdobywa się tę cenną umiejętność. Lepiej jest wytrenować ją, zanim będzie ona potrzebna, bo jeśli ona staje się potrzebna, to najczęściej dzieje się to w trakcie walki. Niestety jednak, jeśli uszkodzony jest rdzeń kręgowy, czyli masz jakiś spinal injury, kule nie pomogą i umiejętność chodzenia będzie stracona bezpowrotnie. No chyba że zmienisz coś w plikach gry, na przykład żeby nerwy się goiły, albo staniesz się zwierzołakiem. Ale o tym może więcej w jakimś innym odcinku. Przejdźmy do kolejnej kategorii umiejętności, to będą umiejętności związane z tworzeniem rzeczy.
Pierwszą z tych umiejętności jest Knapper, czyli ciosanie. Sztuka ostrzenia kamieni poprzez uderzanie ich o siebie. W wyniku tego powstają zaostrzone kamienie, które zadają większe obrażenia przy rzucaniu i nadają się do oprawiania zwierzyny. Bone Carver wpływa na jakość przedmiotów wytwarzanych z kości. Wytrenowany podróżnik potrafi tworzyć przedmioty z kości nawet na poziomie mistrzowskim, które później można na przykład sprzedać lub założyć. Pisanie to też jest umiejętność, która wpływa jakby na tworzenie rzeczy, ponieważ jest to umiejętność tworzenia czy pisania książek lub zwojów. W trybie przygodowym zdobycie niezbędnych materiałów może okazać się dość trudnym zadaniem. Kolejną umiejętnością jest jeszcze stolarstwo, które wpływa na tworzone przez naszego podróżnika przedmioty i budowle z drewna. Jest to jeden z bardziej popularnych materiałów, których będziecie używać w trybie przygodowym, szczególnie do budowania. Jeszcze jedną kategorią umiejętności, które będziemy omawiać, są umiejętności społeczne. I wszystkie te umiejętności są używane w trakcie dyskusji z innymi. Przekonywanie to umiejętność, która wpływa na szansę na przekonanie innych do swoich racji. Kiedy mówimy o swoich wartościach w grze, mamy szansę na przekonanie innej postaci do naszych racji. Judge of Intent, ocena intencji, pozwala lepiej zrozumieć argumenty przeciwników, ale w sumie nie wiadomo, czy wyższe poziomy na coś wpływają. Jeszcze jest schlebianie, czyli flattering. I to jest w momencie, gdy w trakcie rozmowy twój rozmówca opowiedział o swoich wartościach, możesz wtedy wybrać opcję Flatter the Listener. To jest takim grzecznym sposobem na zakończenie dyskusji na dany temat. Jeśli nie chcesz jej kończyć grzecznie, możesz wdać się w spór na temat wartości, spróbować użyć przekonywania, aby przekonać tego rozmówcę do swoich racji. Jeszcze jedna kategoria, którą będziemy omawiać, to podstawowe umiejętności artystyczne. One są na prawie takiej samej zasadzie jak podstawowe umiejętności bojowe, tak jak Fighter i Archer. Ale tutaj mamy umiejętność Musician, czyli umiejętność, która wpływa na jakość wszelkich wystąpień z użyciem instrumentów, i Speaker, czyli umiejętność, która wpływa na jakość wystąpień z użyciem głosu. I to tyczy się zarówno śpiewania, jak i recytowania poezji. Możliwe, że wpływa również na skuteczność argumentowania, ale to nie jest pewne. Teraz przejdziemy już do takich konkretnych umiejętności artystycznych. Pierwszą z nich jest poezja, czy też tworzenie poezji. Ona wpływa zarówno na jakość tworzonych poematów, jak i na jakość recytacji. Śpiewanie zwiększa jakość, czy też poprawia jakość śpiewanych pieśni. Tańczenie wpływa na jakość tworzonych choreografii i samych występów. I wreszcie te umiejętności dotyczące samych instrumentów, czyli to są takie ogólne umiejętności zbierające wiele jeszcze instrumentów, jakby dotyczących jednego rodzaju instrumentu.
ale nie konkretnego instrumentu. To jest gra na instrumentach strunowych, na przykład, czy dętych, perkusyjnych lub klawiszowych. Wpływa to na jakość występów z użyciem tych rodzajów instrumentów. Natomiast jeśli dana cywilizacja nie ma dostępu do danego typu instrumentów, to te umiejętności nie będą dostępne przy tworzeniu postaci. Można ich nauczyć się później. Dodatkowo gra tworzy również proceduralnie generowane umiejętności dla proceduralnie generowanych instrumentów, rodzajów śpiewu, tańca i poezji, ale ich można nauczyć się dopiero w trakcie podróżowania po świecie, nie da się ich dodać w trakcie tworzenia postaci. Jeszcze chciałem wspomnieć o kilku takich innych umiejętnościach, które nie do końca zmieściły się w tych ramach kategorii, które omawia Dwarf Fortress Wiki. Jest to umiejętność czytania, gdzie poziom nowicjusza pozwala przeczytać każdą książkę, każdy znak i umożliwia pisanie własnych utworów. Więc dalsze inwestowanie w tę umiejętność przy tworzeniu postaci raczej się nie opłaca, gdyż nie daje żadnych dodatkowych korzyści. Podobnie rzecz ma się z rzeźnictwem, z tym, że tutaj w ogóle nie opłaca się inwestować w tę umiejętność, ponieważ nie daje ona znanych korzyści. I na końcu jeszcze jest taka umiejętność, która nazywa się Wordsmith, ale nie jest do końca jasne, na co ta umiejętność wpływa. Prawdopodobnie na jakość książek i poematów. Jest jeszcze wiele umiejętności, które znajdują się w całym tym zestawie, który można sobie wybrać na początku, ale są to takie umiejętności bardziej przydatne w trybie fortecy, jak na przykład Animal, Dissector czy Weaver, Potter, Glazer. Albo są też to umiejętności, o których po prostu Dwarf Fortress Wiki nie mówi, a na temat których ja nie posiadam wystarczającej wiedzy. Jeśli coś ważnego waszym zdaniem pominąłem, dajcie znać w komentarzach. Na koniec chciałem wam pokazać jeszcze rekomendowane umiejętności dla początkujących graczy z Dwarf Fortress Wiki. Ten zestaw skupia się głównie na umiejętnościach obronnych, bo bez nich przetrwanie w trybie przygodowym jest dużo trudniejsze. Wysoki poziom tych umiejętności wojownika czy wojowniczych, fightera, daje dobrą podstawę do wszelkiego rodzaju rozwoju na drodze walki. Obserwator, czy też obserwowanie to jest umiejętność defensywna. Im więcej wiesz, co w danej chwili robi przeciwnik, tym lepszą decyzję podejmiesz. Jeśli odzyskuje na przykład równowagę po ataku, można zaatakować go jako pierwszy czy pierwsza, ale jeśli już na ciebie atakuje, zawsze możesz wtedy spróbować zablokować atak, czy po prostu go uniknąć. Pływanie na poziomie nowicjusza zmniejsza niebezpieczeństwa związane z nauką pływania w trybie przygodowym, a umiejętności czytania obecnie nie da się rozwinąć, jeśli nie jest się od początku przynajmniej nowicjuszem. Pozostałe umiejętności dotyczą obrony, czyli używania tarczy, zbroi i uników. O tym opowiadałem już wcześniej w trakcie odcinka. Wrestler to jest umiejętność, która wpływa również na obronę przed chwytami, więc jest też umiejętnością defensywną, A dodatkowo na przykład skuteczne duszenie potrafi ogłuszyć wielu przeciwników, z którymi można byłoby mieć problem w takim normalnym starciu bez użycia chwytów. Uff, to był dość rozległy odcinek, ale mam nadzieję, że rozjaśnił Wam nieco, jak umiejętności wpływają na Twoją postać, które umiejętności warto wybrać przy pierwszej czy którejś kolejnej grze w trybie przygodowym. Tu jeszcze raz przypomnę, że czytanie i pływanie to takie pozycje dość obowiązkowe i mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił Wam spojrzeć po raz kolejny na tą skalę, w jakiej Dwarf Fortress symuluje cały świat przedstawiony. Jeśli jesteś już doświadczonym graczem w trybie przygodowym, warto spróbować mocniej wczuć się w postać, którą tworzysz i dostosować umiejętności do tego, jaką miała przeszłość, czy kim po prostu jest. Możliwości są bardzo duże, a największym ograniczeniem staje się wtedy nasza wyobraźnia. Nie zapomnijcie w ramach podziękowania zostawić łapki w górę, a jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki wielkie. I jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach poradnika. Trzymajcie się. Cześć.